Skrzydłach motyla. Wierzbie, co się nad wodą schyla. I gdzie jeszcze? W piosence. A gdzie jest słońca najwięcej? W uśmiechu naszej mamy. Kiedy jej o kwiatach na łące opowiadamy. O biedronce. O skrzydłach motyla. I o wierzbie, co się nad wodą schyla.
No, to koniec czy?
I pierwszy okularach stoi mąż.
On nie. Koło nich stoi blondyn tu. W granatowym takim tym polarku.
Tato już lato, będziemy znów zielony. Tato już lato, kupiłem
No, widać go chyba.
Tutaj z tyłu.
No.
Będziemy znów chodzić. Tato już lato, już
A Janusz pomachał, jak zaczynał.
Pewnie.
A, cieszył się.
Gdzie pójdziemy, to nawet na spacer chciałby iść. Już
On nawet minę taką robi, też tak koszulek ojciec. Tylko usta otwiera. Ja myślałam, że to będzie powietrze, to guzik. Tak mówi jak gada on. Tylko dużo gada tak no.
Tato już lato, będziemy znów zielony. Tato już lato, kupiłem do przygody. Tato już lato,
Ona dzwoniła, że się ciepło robi, a to wcale jest tak ciepło. Tak się spodnie przyniosła, gazetę drugą odebrała, że tam coś jest. A jak tam to wygląda w tego ptaka? Ładnie?
Ładnie, bardzo, bardzo ładnie mówił.
To my robiłyśmy sobie.
Ładnie mówił, tak jak mówił.
Nie, ale ja mówię, jak ten strój wygląda, bo ja go nie widziałam dobrze na nim.
Małą lecz złotą, ta złota rybka już się postara, aby życzenia spełniać zaraz. Włożę ci, tato,
Ci dwaj chłopcy wystarczy to mieszkają.
Boże, co ta Rozalia robi?
Duzi.
Twój samochód zacznie się zmieniać. Niech się wynurza, co
Łukasz jest mały i gada.
Tak.
noc niewiele, niech porastają futrem
Ale to są starsi.
To.
fotele, a
Ci dwaj, nie, no to ja mówię, no. Jeden jest z tego, chyba by czy z marca, bo mi się był na urodziny. I też wysoko. Nie Maurycego i Mikołaja. No to z tego roku są tu, z 2005 to wcześniej.
Rozumiem.
No, oni tam to z lipca, a oni tam to z czerwca. No to nie jest taka duża różnica. Bo ja myślałam, że on jest z 2005 roku i że pójdzie do szkoły.
I ty, ty i ja. Mamy tatę każdy ma.
No nie każdy też nie ma mamów.
Dwóch i babcię dwie.
To wszystkie dzieci mają mamy, nie mają.
Brata, siostrę masz lub dwie.
Są tacy, co nie mają od urodzenia, mama urodzi go wyrzuci.
Bo rodzina to rodzice i rodzeństwo.
Są tacy, co nie mają.
To są krewni, których łączy pokrewieństwo.
Ale tak to nie będzie, to nie będzie mama.
Bo w rodzinie wszyscy bardzo się kochamy i gdy trzeba, jedni drugim
Byśmy mogli tak rozwinąć to kółko, to
Tak, szerzej, o.
pomagamy.
by się nadawali za choreografię.
Tak. Nie, ze scenografii.
Ja i ty, ty i ja, ciocię, wujka każdy ma.
Półkole większe, to byśmy widzieli te dzieci, a tak to.
Krewnych masz, kuzynów też, nas ich wszystkich, jeśli chcesz. Bo rodzina to rodzice i rodzeństwo, to są krewni, których łączy pokrewieństwo. Bo w rodzinie wszyscy bardzo się kochamy i gdy trzeba, jedni drugim pomagamy.
Nasza to ma nogi takie chude jak badyjki.
Gdzie? Ja nie widzę gdzieś tam.
Co?
Gdzie ona jest?
No tutaj.
Brawo!